Jak to jest być kreatorem pewnych wizji w świecie, który nie rozumie tych wizji?
To jest dramatyczne przeżycie. <laughs> Ja kiedyś miałem bujną czuprynę. <laughs> Dzisiaj tej czupryny nie ma i to jest być może wpływ środowiska, genów, a być może stresu.
Ty też jesteś mocno w wizji, powiedziałabym nawet, nie wiem, o dziesięć lat, jeżeli takim mogę metaforą powiedzieć, dziesięć lat do przodu.
Rzeczywiście rzeczy, którymi się zajmowałem, wydawało mi się, że one są na dany moment, że wprowadzając je do rynku, do użytkowania, te elementy rzeczywiście zmienią naszą sytuację taką społeczną, polepszą nasz dobrostan, ale rzeczywiście niestety muszę powiedzieć, że rzeczy, rzeczy, którymi się zajmowałem jeszcze parę, paręnaście lat temu, dopiero dzisiaj stają się normą. To powoduje gigantyczną frustrację, że wymyślamy coś fajnego, mówimy o tym, to polepszy na przykład twoje życie, a ty mówisz, ale ja tego nie potrzebuję, ja się tego boję, ja nie jestem gotowa na to, tak? Zajmując się rzeczami, które projektujemy na przyszłość, musimy wziąć pod uwagę, że ta perspektywa może być bardzo długa, że możemy w ogóle nie dożyć czasu, kiedy ktoś powie, że tak, to jest super to, co wymyśliłeś, tutaj to rzeczywiście realizuje to.